Spadł. Nie, siedzi. Jesteśmy w grze, kurde. Stanęliśmy tu na chwilę, bo ryba zbiera z powierzchni. O. No raczej pstrąg to zbiera. Pogoda piękna, flauta na wodzie. Cóż więcej trzeba chcieć. Spadł. Nie, siedzi.
Siedzi?
Siedzi. Siedzi, no. Gdzie ty chcesz iść? Ładny nawet. Ale się poplątał, patrz. Jak on uderzył. Ładny kaban. Tak. Ale nabity.
No.
Jesteśmy w grze, kurde. Mamy ładnego szczupaka, tylko nie wiem, czy się uda mi go, kurde, wyciągnąć, zrobić pomiar, bo sam się go boję. <laughs> Taka nabita kluska.
Pięknie.
O. Tak, 7,9.
7,9, no.
Pięknie jest, kurde, 79. Ale ładnie jest nabity, także kurde jest dobrze. Kurde, wypuszczamy naszą bestię. I zanurz. Elegancko, kurde. Kurwa, szybko moja, kurwa. Dobrze, że do podbieraka wpadł, kurde. Ale miałeś szczęście.
57 czy 58?
8. 58.
Nie chcę zostać.
Nie?
Wszystko małego.
No dobra, pokaż się.